Hejka, z tej strony Dzikikot i witam was w kolejnym odcinku z GTA 5 Online na moim kanale. Oczywiście zapraszam na mojego Discorda, Twitcha i nie zapomnij zostawić łapki w górę oraz suba. Lecimy! Lubicie skill test od Bolta? Easy test 10 minut napisane, dobra, zobaczymy.
O, Bolcik.
Czy Bolt kłamie, czy nie i 10 minut to będzie na łapie.
Nie, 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 nie.
<laughs> O, pan Patryk!
O, Patryk!
F1!
O, skill test.
No potrójne, panowie.
No seru potrójne, ja to robię ładną F1.
Leć.
Ale to kliknąłem. Teraz leci.
Nie wiem.
No, fajnie. Mi to zawsze podskoczy i...
I... Knaga farma.
XD.
Ło!
Poważnie, kiedy wpadasz na koła,
Jak tym rzuca.
No.
Leć.
A to tędy, dobra.
no to ostatnie miejsce.
To, wiem, co to jest.
A chłopak.
No skill test.
A, nie wiem, co to jest.
Idzie.
Co to?
Myślałem, że znowu wybuchnie.
To jechałem już.
Proszę tutaj tym jechać walcem ładnie. Co to jest w ogóle? <laughs>
No.
Ale to gówno jedzie.
To jest?
Dobra, wyprzedzamy Johnny'ego na S.
Jaki Johnny, co mnie obrażasz?
A ty... A to Mazowski, ale Johnny'ego też. Oj, ktoś się wydupił.
Ja, siema.
Chyba ty.
Strzelam do ciebie! Na S kliknijcie, to jest dobry dźwięk. Tycio, zatrzymaj się!
O!
Ło, co się wydupił.
F-kę se kliknij, to zobaczysz, jaki to fajny dźwięk jest.
No.
No ta F-ka najlepsza.
Ale że hot... Aha.
Że LSPDFR? No proste, że tak. Ale że ruszaj tą dupę szybciej.
Ale że zostawisz?
Jak go wydupił.
No, zespiło mnie. Co jest? W teksturze jestem jakiś, super.
<laughs> Fajnie, fajnie.
Tu w prawo.
W prawo, w prawo.
Nie w lewo.
Dawaj.
Jadę sobie.
I fu.
O kuźwa, to nie jest dobry rzut.
Papier. Papier. To samo co kot.
Ale nie, to już przynajmniej tyle dobrego, że na późniejszym etapie już mnie wyhamowało. Trafiki, zajedźcie drogę! Kuźwa, jak tym rzucę.
No.
No ten Raptor to taki 2 na 10.
Matko boska.
Chłopcze tam skraca trasę.
To jest tam jest, to super.
Ale że kot się na górce porobił?
Jak to nie ja.
No, porobiłem się. Ale że trafik?
Wow! Kto robi takie złe wiatraki?
Ale wydarł paszczę, co nie?
No.
O!
Nie miał.
Oho, zaczyna się, zaczyna się. No i się...
Ale to jest to, dobra.
Tak, to jest to, to się zaczyna.
Ale że mnie płot zatrzymał!
No.
Ej, że... Dobra, trzeba przejechać na pełnym i już.
Pełne wuj.
Czemu stoi się stała?
Dokładnie.
Nie.
I dolecisz. Na luzie, cyk, proste, że tak.
Ale widać kto to.
Hello?
Hello?
Hello.
Ty ja?
Ale mnie rzuc...
Jedź, jedź.
He, S?
Dupa.
Nie!
No S, S.
A, S, S, ale S. Dziki, ale S.
A, dobra, S jednak. <laughs> Zaliczyłem.
Nie.
Proszę.
Ale mnie...
Skamowała się gierka, no i bardzo dobrze.
Właśnie.
Już wolałem spaść.
S, P.
Oho! Pan Wilkołak? Pan Wilkołak leci! Jak się skakało panem Wilkołakiem?
F-kę.
Ja zrobić.
F-kę?
F-ka.
Nie, nie działa.
F, K, F, K.
F, czy pamiętam?
Pamiętam.
Okej, dobra, mamy znowu pojazd.
No Boże.
Ale oszukam tą grę, ja pierdzielę.
No.
No to ty.
Ale że drzewko?
Ale ja się zawiesiłem, naprawdę?
A no, tak bywa w życiu, czasami człowiek się zawiesi. Na drzewie i nie na drzewie.
Serio? Fajnie, super.
O, kółeczka sobie porobimy fajnie.
Fajny ten skin jest super.
No.
Wow, no fajne, podoba mi się. No i wreszcie, bo ja mam skilla, nie jakieś tam fartowne wyścigi Philipsa.
Że co ty masz?
<laughs> Skilla, cicho tam.
Że co?
To, czego ty nie masz.
<laughs> Eee,
Łe!
Ale to się nie nadaje na YouTube'a.
zdecydowanie.
Ta mapa się bardzo ładnie nadaje na YouTube.
Ła!
Nie no, nie zrobię tego dzisiaj.
Dobra.
Ale że to aż tam macie wybić, a to blokujesz na jakieś
Wow! No, moi drodzy, skończyła się zabawa.
No nie, znów raptor.
Tak, tak, ale to jest coś gorszego. To skaki. No i nie doleciałem na pierwszym miejscu.
Ja też nie doleciałem.
No ja się rozpędzę jednak. A, jeszcze żeby się tym raptorem dało się rozpędzić, no to...
Ale mnie wydupiło.
No jeszcze tak beznadziejnie wydupia. A i nie doleciałam. No i fajnie, tak możemy w nieskończoność.
To jak się skakało tym życiem?
Nie wiem, ja po prostu biegłem na shifcie.
Nie wiem. Ja też. Po prostu biegłem. Ale mnie oskamowało. Teraz.
Skamowało cię? No i trudno.
No.
Mnie też troszeczkę.
I dosłownie. Po raz drugi.
Czy ty wskoczyłeś na górę?
Tak. Dwa razy z rzędu.
Ja też, ale ja też zjadę na dół i muszę się cofnąć teraz. I kot to oszuka. No proste, kot wszystko oszuka.
Jeszcze
Jeszcze chłopa wydupiło bez kitu.
nie to.
No dobra, to już.
Ale ty się ciesz, Mazu, że tu na każdym jest checkpoint, bo to już w ogóle byłaby porażka.
Nie, fajnie by było.
No ta, bardzo fajnie. Znaczy ja to ogólnie robię za pierwszym, więc jest.
Dobra, nie, trzeba się skupić.
Dokładnie, skup się. O, ostatni.
Jesteś ostatni, wiem.
Nie.
No, badziewnym przeskokiem.
No.
Ale to dupne jest.
No dup, o Jezu, co ja mam teraz? Masakra jakaś. Łop! Dobra, leci do checkpointu, leci. A w sumie.
Skocz. No, odbiło mnie.
No dojadę do was? Nie dojadę?
A czy ja jadę?
Nie dojedzie.
No wiadomo, że nie.
Ja to robię ładnie, pięknie.
Tak, ładnie.
Pięknie, w jedyneczkę jeszcze sobie jedną nagram może.
No serio, naprawdę?
No.
Tak.
A pod punktem i mi go nie zaliczyła.
No.
No poważnie.
Nie w tą stronę.
A, auto się utopiło. Nie no, nice gra, nice. Fajnie, że to auto się utopiło, nie wiem w czym, w tej rzece 5-centymetrowej.
Te zielone są już zrobione.
Te zielone są fajne, ale wystarczy, że spadniesz, a jeden checkpoint zaliczysz, a później to już jedź na dół i od dołu zrób.
Te zielone są już zrobione po prostu.
A, i...
Te różowe były mega. Zrobione. Ale tu, że trzeba szybko.
Ło, pan Patryk! Ale w takim słabym słońcu, że masakra. O, ale się wydupiłem.
Boże.
No i palimy efeczkę. F, F.
To na szybko nie da się. W sumie.
Ale że mnie to wydupiło?
Dobra, 360, moi drodzy. I cyk zrobione, łatwo. No nie mów, że utknę do chorej jasnej. Dobra, palewka.
Headem.
No po raz trzeci muszę powiedzieć F. Zesrane to jakieś.
Ale że Johnny mnie wyprzedza teraz.
No najwyraźniej.
Dobra, mam w końcu. Ale to nie podjeżdża.
O nie! Bolt! Tylko nie jak po jakichś górach znowu, bo się wydupię. No i się wydupię.
Wydup się.
No tak się zamotałem się.
Nie
I Bolt! Jeszcze busta tu walnął. Co za chłop. O, będziemy jechać po Patryku w ogóle. Pan Patryk będzie dobry. Pan Paweł!
Paweł.
Pan Paweł w wersji SpongeBob.
O ja pier...
A tutaj to, okej.
A dzisiaj, moi drodzy, mamy jeszcze face to face'a, jeśli chodzi o SpongeBoba.
Pan Paweł,
Ale z wózkiem widłowym?
O, moja praca, widzę.
będziemy jeździć rowerem, czy co?
Twoja robotka.
Okej.
Ale z wózkiem widłowym po to mam podjechać? Nie, ale weź te wózki, to nie wiem skąd, chyba są od Mazowskiego w pracy. Takie dupne, że...
Nie, ja mam lepsze.
<laughs> Ale...
O, ja pandole.
Ole.
Dobra. A, jeszcze trzeba, jeszcze te podjazdy na boki.
Nie no.
Ciągle. Mamy wózek widłowy.
Dokładnie, wózek widłowy. Ja już mam Raptorka. I mam już 61 checkpoint na 64.
To nie mój. To nie mój.
Coś mi się wydaje, że Bolt na koniec coś odwalił, nie?
Nie, tu jest już spokojnie.
Ale...
Jazda po Patryku będzie fajna.
Nie, w sumie Bolt ma fajne mapki.
No proste, że tak. Zawsze miał fajne mapki. Po prostu niektóre mapki ten jest akurat easy skill test.
A co czemu?
W ogóle to jest skill test? No nie wiem, to po prostu... No nie wiem.
No taki easy skill test.
No.
Miedźwie rzeczy.
O, fajnie, że Raptor se tak podjeżdża z dupy. Ale dobrze, że ja polecam ominąć ostatniego boosta na jak będziecie na samej górze. Ale według własnego uznania oczywiście.
No i dupa. Pan Patryk, jedziemy po pan. Ale że pan Patryk ma takie skamerskie rzeczy? No, to po panu Patryku się nie zjeżdżał tak.
Mówiłem. Łe!
Co tam, ostatni buścik cię złapał?
Nie? Pan Patryk.
A co? A, pan Patryk. No on właśnie trzeba jakoś powoli po nim jechać, bo nie wszędzie da się podjechać. Dobra. Mam checkpoincika.
Nie, panie Patryku, proszę.
Panie Patryk.
A teraz tędy trzeba, dobra. Nie, tędy też nie. Where? Którędy? Dobra, muszę przypalić F-kę. No i chyba marzę mnie wyprzedzi, no.
Bardzo fajna mapka. Pozdrawiam.
Zrobiłeś to?
Wygrałeś to?
No.
Tak, zrobi to.
Bardzo fajna mapka.
Kuźwa, ja... A, bo podjechałeś od... A, podjechał od dobrej strony po prostu, ja też muszę podjechać. A, no, no od tej strony właśnie ja źle pojechałem, a, pierdzielę.
A że już trzeci jest. A że wypadłem, nieważne.
<laughs> Busta.
Ła! Driftem, dobra, ale jest meta.
Ja nie miałem tutaj.
Dobra, moi drodzy, czekamy teraz na resztę. Czekać na was, czy kończyć w ogóle? Nie wiem, jak chcecie.
Masz chwileczkę poczekasz.
Czekaj, czekaj.
Czekaj, dobra. Dobra, moi widzowie, no to tu już jest metka, więc hejka.